Cześć, siema, witam Was. Dzisiaj sobie pykniemy kolejną kulkę. Ja jestem szalony kolekcjoner. <laughs> I tak jak mówiłem, otworzę z Wami sobie kulkę. Kulka kosztowała 45 zł. Nie chcą być taniej niestety. Chyba że ktoś czasami trafi w smyku, to wtedy może. Kula jest fabrycznie zafoliowana, zapakowana. Zobaczymy, co jest w środku. Wyjątkowo łatwo ta kula się nam otworzyła dzisiaj. Wow, i trafiałem Cristiano Ronaldo. Niestety jak w każdej kuli. Zobaczcie tutaj, Ronaldo jest lekko, lekko pognieciony. No i mamy 10 saszetek. Kula idzie na bok. Mamy Messiego, Iniestę, Falcao, Messiego, Iniestę, Falcao, Messiego, Iniestę, Falcao. 4 razy Messi nam się trafił. Wyjątkowa sprawa. Czuję moim wielkim nachalem, że tym razem będzie coś fajnego. Mam przynajmniej taką nadzieję, z tego względu, że dawno, dawno nic nie trafiliśmy, nic, co byłoby godne uwagi. Może teraz, może w końcu się uda. I mamy Fansa, to jest Alexis Sanchez. Moja kolejna powtórka. Zobaczcie, karty lekko dziabnięte, czyli ta kula nie była za szczęśliwa. Może ja ją jeszcze tam dodatkowo wstrząsałem, dlatego tak jest, a nie inaczej. Mam mocne postanowienie. Dzisiaj będę chciał w końcu odpowiedzieć Wam na Wasze pytania, także możecie się, może nie dzisiaj, ale jutro spodziewać filmu z odpowiedziami na Wasze trudne pytania. Lucas, Lucas, one to watch. Pamiętam, że otwierałem ostatnio dosyć dużo kul i niestety wszystkie były lipne. Nie było nic fajnego, nie było nic ciekawego. Może tym razem, może w końcu, może się uda. Nani, nie wiem. Mats Hummels, defensywny. Mats Hummels defensywny bardzo, bardzo często występuje u mnie w unboxingach. Niestety nie mam na to wpływu. Ja saszetek nie wybieram. Ja saszetek nie skrobię, tak jak niektórzy z Was. <laughs> Po prostu biorę jak leci hurtowo. I tak to właśnie jest. Wow, coś odwróconego i co trafiamy? Ekwador. Herb, logo. Czyżby to był szczyt możliwości tej kuli? Pewno tak. I jeszcze utility na koniec nam się trafia. Nałożę go tutaj. Tutaj jeszcze czeka Paluch, Iniesta i Messi na otwarcie Championsów. 8 saszetek z każdego rodzaju. Też to nagram w najbliższym czasie, także będziecie mogli to zobaczyć na pewno. W tej chwili prowadzi Mats Hummels w naszej klasyfikacji, przynajmniej według mnie, bo w pierwszym filmie, gdzie mieliśmy wow, Xavi, gdzie mieliśmy Lama, mieliśmy też inwazję bramkarzy i to nie było fajne.
Otwieramy i szukamy dalej. Chociaż jakaś topka, topka, byle jaka, ale żeby była. Chociaż coś, ludzie. Wow, normalnie nic. Nie no, miazga, masakra. Ale jazda. <laughs> Nie no. Popełnię seppuku chyba. Kolejna saszetka. Nie mam coś szczęścia do tej Brazylii niestety. Już niedługo będziemy odpakowywali, robili unboxing kart Prism. Także polecam serdecznie, zapraszam. Na pewno będzie to jakoś specjalnie ekspercina, specjalnie wyeksponowane na moim kanale, także będziecie mogli zobaczyć coś innego, coś nowego. Poza tym zamówiłem sobie boxa z Match Attax FIFA, także jak tylko box przyjdzie, a będzie szedł pewno długo, z tego względu, że box idzie z Anglii, to na pewno też otworzymy. Ty no miazga, Matip, Matip. <laughs> Yes. Nie, no nie. Chyba to będzie ostatnia kula na moim kanale. Chyba tak. Chyba nigdy więcej kuli nie otworzę. Miller. Buffon. I zobaczcie, znowu ta ciemna karta. Znowu defensywny. Miazga, masakra, dosłownie. No, Falcao, w tobie nadzieja. Ostatnia saszetka, ostatnia szansa na cokolwiek, cokolwiek, co może przynieść nam jakieś korzyści. Wow, mamy coś odwróconego i to jest coś stłoczonego i trafiamy Top Mastera Neymara. Yeah, ostatnia saszetka z Falcao. Tak mnie przyciągnęli. Tak spowodowali, że moje ciśnienie, mój puls gwałtownie wzrósł, a jednak się opłacało. Opłacało się czekać do końca. Trafiamy Top Mastera Ronaldo, chciałem powiedzieć Neymara, bo patrzę tutaj, że Ronaldo jeszcze nam wskoczył na limicie. Mamy też jeszcze Obi Michaela na karcie Star Player. Ale jest, trafiliśmy coś w końcu, w końcu, w końcu. Szkoda, że nie Messi, bo Messi mi jest potrzebny. Wyobraźcie sobie, że mam tylko jeden komplet Top Masterów kompletny. Natomiast gdybym miał z trzech Messi, to miałbym z cztery komplety. <laughs> Sam Messi blokuje kolekcję. Dzięki za oglądanie tego filmu. Zapraszam na kolejne. Jak widzicie, trafiliśmy fajny przekrój. Pozdrawiam Was serdecznie. Szalony kolekcjoner. Cześć. Cześć.